Cześć, witam Was serdecznie. Taki odcinek, jak widzicie, wysokość zamontowania lunety nad osią lufy. Dlaczego to jest ważne? Dlaczego w ogóle to poruszam? Ja już obiecywałem chyba kursantom kursów snajperskich od dwóch lat, że to w końcu nagram i tak się zbieram. W końcu się udało. Słuchajcie, temat jest o tyle ciekawy, że w zależności od tego, jak wysoko macie lunetę nad osią lufy, to zmienią się poprawki. Czyli to, co realnie macie w tabeli balistycznej, to, co realnie musicie odłożyć na siatce, to, co w praktyce będziecie musieli po prostu skorygować, będzie się różniło w zależności od tego parametru. I teraz mm, może być tak, że jeżeli ktoś strzela na duży naprawdę jakiś dystans, to nie będzie miało żadnego znaczenia. W sensie te poprawki są inne, natomiast nie zmienia to jakiegoś w ogóle toku rzeczy, tak? I tak musimy odłożyć jakąś poprawkę, czy ona będzie tam jedenaście i pół miliradiana, czy jedenaście i cztery, czy jedenaście i dwa, czy dwanaście, to w zasadzie już nie ma znaczenia. Duża część osób korzysta z kalkulatorów, gdzie w ogóle nie wiedzą kompletnie, co to robi, co tam się dzieje, podaje im po prostu kalkulator, ile klików mają kręcić i w którą stronę. Także wtedy nie musicie się tym bardzo przejmować. Pod kątem poprawek musicie się tym przejąć pod kątem wpisania tej wartości do kalkulatora, żeby te poprawki pokazał poprawne. Natomiast jeżeli chodzi o strzelanie na dystansach bardzo krótkich, czyli od zera do stu pięćdziesięciu, powiedzmy sto siedemdziesiąt, dwieście metrów, czyli tutaj ukłon w stronę myśliwych od razu, to można ustawić cały zestaw w taki sposób, zwłaszcza w tym wypadku luneta najlepiej jak jest jak najniżej, jak najbliżej osi lufy, że poprawki na tych małych dystansach, czyli od zera już poczynając do właśnie takiego dystansu powiedzmy sto pięćdziesiąt sto siedemdziesiąt metrów, zwłaszcza czasami do dwustu się udaje, są bardzo małe. Czyli pocisk nie wychodzi dużo wyżej nad linię celowania i nie opada dużo niżej nad, pod linię celowania. Jest to bardzo przydatne przy strzelaniu bez oceny odległości do yy, właśnie celów, które się pojawią szybko, czyli warunki polowania, czy jakieś tam warunki, powiedzmy, yy, strzelania na zawodach jakichś do małych celów na niedużych odległościach, czyli jakieś pseudotaktyczne zawody albo jakieś pneumatyczne i tak dalej. Może to mieć pewne znaczenie yy, w takim wypadku, bo po prostu ułatwia, czyli nie musimy brać poprawki, wystarczy, że celujemy zawsze gdzieś w okolice środka, albo te poprawki są małe i jeżeli pomylimy się z oceną odległości na przykład, to po prostu będzie nam łatwiej trafić. Tak jak mówię, na dużych dystansach to i tak już nic nie zmieni, natomiast na małych dystansach zobaczcie sami, co pokazuje tabela, że jest faktycznie zauważalna różnica. No i teraz pojawił się pewien problem zarówno przy teorii, jak i przy praktyce, jak tą odległość sobie zmierzyć. Podstawowa metoda jest taka. Mierzymy się generalnie od osi do osi, czyli od środeczka soczewki, od środeczka obiektywu do środka przewodu lufy, czyli generalnie połowa średnicy, najczęściej się to robi właśnie tak. Bierze się suwmiarkę i teraz uwaga. Pierwsze ostrzeżenie, jak to powinno wyglądać. Jeżeli lufa jest walcowa, czyli ona ma całą, na całej długości ma tą samą średnicę, to ok. Można sobie tą średnicę zmierzyć, na przykład tutaj wychodzi dwadzieścia dwa milimetry, czyli bierzemy z tego jedenaście, bo mierzymy się do osi, czyli do środka lufy. Tu już mamy jedenaście milimetrów. Jeżeli lufa jest stożkowa, to niestety w tym miejscu, w którym mierzymy, yy, musimy sobie po prostu jakoś to, nie wiem, zaznaczyć, cokolwiek zrobić takiego, żebyśmy wiedzieli, że dokładnie w tym miejscu mierzymy. Zaraz powiem czemu. Teraz tak, średnica obiektywu, znowu ta sama historia. Jeżeli jest wszędzie walec, to można zmierzyć nawet na osłonie pięćdziesiąt osiem czterdzieści. Też bierzemy połówkę, czyli tam było jedenaście. Yy, tutaj bierzemy połowę z tego pięćdziesiąt osiem i cztery, już bez przesady do jakichś tam setnych części milimetra na przykład. I jesteśmy w tej chwili na tym poziomie zaawansowania. Połowa średnicy obiektywu, połowa średnicy lufy, została nam odległość pomiędzy nimi. Czyli tak jak mówiłem, jeżeli ktoś ma tutaj walec, tutaj ma walec, może sobie zmierzyć gdziekolwiek i później robi się coś takiego, że mierzy się po prostu między tymi walcami odległość. Robię to do pokazania tylko zasady, bo tu by nie wyszło, ten pomiar by po prostu nie był dokładny. Coś takiego, czyli łapie się odległość między nimi, sumuje się te wszystkie trzy e, liczby, które otrzymaliśmy, czyli połowę średnicy lufy, połowę średnicy obiektywu i odległość między nimi. I uwaga, średnica obiektywu to nie jest pięćdziesiąt sześć albo pięćdziesiąt, albo czterdzieści, to jest średnica soczewki. Tu z obudową to wszystko trzeba zmierzyć. I tym sposobem otrzymujemy odległość od osi lufy, od dokładnie od jej środka do średnicy obiektywu. Proste jak drut. W czym jest problem? Po co ja to nagrywam? Bo pojawił się temat pod tytułem hmm, takiej sytuacji właśnie jak mamy tutaj, czyli szyna pochylona. Czasami jest tak, że montaż pochylony. Czasami jest tak, mamy taki jeden przypadek, że jest szyna pochylona i montaż pochylony. I teraz wychodzi taka sytuacja. Gdybyśmy zmierzyli odległość od osi lufy do osi celownika tutaj, to będzie jedna jakaś tam X, tutaj będzie Y, tutaj będzie Z, każda następna będzie mniejsza. Czyli tutaj ta odległość od osi do osi będzie tam powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt milimetrów.
czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem. Dajmy na to. Którą wybrać? No i zaczęły się dyskusje. Hmm. Najbardziej światłe dyskusje polegały mniej więcej na tym, że tu, gdzie soczewka obiektywu, bo tutaj wchodzi światło do układu, tutaj jest obraz pobierany i tak dalej. Inni mówią tak, tutaj, bo tutaj jeżeli jest jakiś tam powiedzmy pierwszy plan, to gdzieś będzie siatka. Inni mówią tutaj, bo jak będzie drugi plan, to tu gdzieś będzie siatka. Inni mówią tutaj, bo będzie średnio. Inni mówią tutaj, bo tutaj obraz idzie do oka. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz tak. Moja odpowiedź na te wszystkie yy, dziwne pomysły, gdzie to powinno być zmierzone, jest taka. Nigdzie z tych miejsc. To powinno być zmierzone tutaj. Tak, yy, na wylocie z lufy. Dlaczego tak? Dlatego, że balistyka zewnętrzna zaczyna się po wyjściu pocisku z lufy. I teraz kalkulator zaczyna liczyć i podawać trajektorię od punktu zero, czyli od wyjścia z lufy, nie od celownika. I pierwszy zapis, który znajdziecie w tabeli balistycznej, jeżeli ją sobie wyplujecie jakoś z kalkulatora od zera do x, to będzie dla zera taka wartość, jaką wpisaliście jako wysokość zamontowania lunety. Dlatego, że realnie pocisk będzie dla kalkulatora właśnie tyle nad osią lufy. No i teraz, znaczy pocisk, no pod linią celowania, a konkretnie tyle będzie linia celowania nad punktem wyjścia pocisku według kalkulatora. No i powstał pewien zgrzyt. Jak to zmierzyć teraz? Słuchajcie, można to zmierzyć na parę sposobów. Jedna z wersji jest taka. Mierzymy sobie odległość na przykład tutaj. Ok? Tak jak normalnie pokazałem. Cały ten proces. Połowa średnicy, połowa średnicy, dystans. Mamy określoną odległość tutaj około powiedzmy czterdziestu centymetrów, bardzo z takim dokładnym pomiarem, jak było widać. I pochylenie szyny jest dziesięć miliradianów, czyli co? Miliradian, milimetr na metr, na zero przecinek cztery to będzie zero przecinek cztery razy dziesięć, prosta sprawa, ucieknie nam cztery milimetry. I tyle. Od tego pomiaru, który, który tutaj złapaliśmy, załóżmy, że to będzie pięćdziesiąt milimetrów w tym punkcie, tu będzie czterdzieści sześć. Można sobie przeliczyć. Jak ktoś sobie kupił jakiś tam montaż, który ma pochylenie dwadzieścia moła, to niech się teraz męczy. Natomiast jeżeli ktoś nie do końca jakby wie w ogóle, jakie ma pochylenie, czyli teoretycznie jakieś ma, ale nie do końca jest pewien, czy ono jest prawdziwe, czy ktoś tego nie zamontował krzywo, czy coś takiego. Jest pewna metoda, która pozwala to obejść.
Można to zrobić w taki sposób, nie zawsze, ale często, czyli zdejmiemy sobie lunetę. Jeżeli mamy płaską szynę, tak jak wszystkie szyny w standardzie Picatinny, to można wykorzystać poziomicę zwyczajnie. Przyłożyć ją sobie tutaj, tak żeby sięgała nam do końca lufy. Zmierzyć sobie odległość od lufy do poziomicy. I co? Średnica lufy, wiadomo, połowa. No i pojawia się problem, jak zmierzyć się do środka obiektywu, skoro go nie mamy. Wysokość montażu wystarczy. Czyli od powierzchni, która leży na szynie, do środka montażu. Nie jest to do końca tak łatwo zmierzyć, ale nie jest też do końca jakoś bardzo skomplikowane. Jak już go sobie założymy z powrotem, to w zasadzie można zrobić prostą rzecz, czyli zmierzyć się od szyny, od spodu tubusu i znowu połowa średnicy tubusu i koniec. Także tyle, jeśli chodzi o pomiary. I teraz hmm, zawsze problem jest z tym, że ok, nawet jeżeli ktoś mi uwierzy w tą teorię, że na wylocie trzeba to zmierzyć, a nie kłócić się o jakieś punkty fantastyczne, to pojawia się seria kolejnych problemów. Czyli teraz tak, hmm, po pierwsze, czy jak się pomylimy o te dwa milimetry na przykład, to będzie miało znaczenie? Generalnie nie. Widać po tych tabelach, które zestawiliśmy specjalnie do tego wszystkiego, że różnice rzędu centymetrów, pół centymetra, to są różnice, które naprawdę niewiele wnoszą. Także jeżeli ktoś nawet ma jakieś tam pochylenie, powiedzmy sześć miliradianów, coś koło tego, czyli tam właśnie jakieś, nie wiem, dwadzieścia moa, czy coś w tym stylu, czyli większość takich montaży typowych, maksymalne powiększenia, maksymalne pochylenia, coś, coś koło tego mają, to nawet jeżeli tutaj zmierzy po prostu yy, tą odległość normalnie, bez uwzględniania tego pochylenia, to nie będzie miał takiego błędu, który mu coś tam wielkiego, strasznego zrobi. Natomiast jak ktoś chce być aptekarzem, to znowu pojawia się inny problem. Jesteśmy na końcu lufy. Yy, tak jak mówiłem tutaj, yy, zakres regulacji rzędu yy, pochylenia dziesięć miliradianów to jest około czterech milimetrów w tym miejscu. Gdybyśmy liczyli to z punktu, gdzie jest bęben regulacji, to będzie siedem milimetrów mniej więcej, bo lufa ma gdzieś sześćdziesiąt i tu jest jeszcze trochę, no sześć i pół milimetra powiedzmy. I teraz tak, większość lunet, jeżeli dobrze nam pójdzie yy, praca z tym celownikiem, właśnie to pochylenie i tak dalej, wykorzystujemy większość zakresu regulacji, czyli jakieś powiedzmy trzy czwarte. W tej chwili takim fajnym standardem jest coś koło dwudziestu czterech miliradianów w lunetach od końca do końca.
Czyli powiedzmy tak pi razy drzwi, zależy jak to trafi, nawet dajmy na to te osiemnaście miliradianów regulacji powinno nam gdzieś tam zostać. Jeżeli sobie wykorzystamy jakimś cudem całość, bo to by był strzał dla centralnego zapłonu grubo za kilometr, żeby wykorzystać aż tyle tego zakresu, no to powiedzmy sobie tak. dziesięć miliradianów dało tutaj te sześć i pół milimetra. Gdybyśmy mieli prawie dwa razy tyle, to byśmy mieli prawie dwa razy większy znowu tutaj yy, zmianę dwa razy większą dystansu osi do osi, tak? No i wtedy dochodzimy do wartości rzędu dwunastu trzynastu milimetrów, powiedzmy coś takiego. Co się wtedy dzieje? Wtedy w tabelach zaczyna być widać drobne różnice rzędu zaokrąglenia klika już nie w dół, tylko w górę. Ewentualnie w niektórych przypadkach udało mi się chyba uzyskać takie, takie rzeczy, że gdzieś tam był faktycznie jeden dodatkowy klik czy coś takiego. I w pewnych warunkach, gdyby ktoś się bawił w aptekarstwo, to może powiedzieć, że to zaczyna mieć wpływ, czyli tutaj ta regulacja po prostu, którą wykorzystujemy normalnie kręcąc bębnem, zaczyna nam zmieniać ten parametr, tak, i zaczyna się to wszystko jakoś tam odbijać na tabelach balistycznych, na całej balistyce, na trajektorii pocisku, którą widzimy właśnie przez ten punkt, przez oś celownika. No i można się kłócić, czy to ma wpływ, czy to nie ma wpływ. To jest rzecz do rozsądzenia. Dużo większe zazwyczaj błędy wynikają z oceny warunków. Natomiast, tak jak mówię, gdyby ktoś się chciał w czysto teoretyczną jakąś fizykę, matematykę bawić, to ma to jakiś wpływ, można byłoby to uwzględnić jakimś prostym algorytmem w kalkulatorach. Może nawet tak jest w niektórych. Natomiast jeżeli ktoś chce iść w tym kierunku i w takie rzeczy się bawić, w jakąś teoretyzację, to daję zadanie do przeanalizowania w domu. Jedną z siatek w pierwszym planie umieszczoną w jednej z moich lunet mam zrobioną w taki sposób, że jest główny znak celowniczy podniesiony mniej więcej o jedną trzecią pola widzenia do góry przy maksymalnym powiększeniu, co daje jakieś sześć miliradianów. I teraz zagadka dla Was. Jak to się odbije właśnie na parametrze, który powinniśmy podać do kalkulatora balistycznego, czyli wysokości zamontowania lunety nad osią lufy? Czy to będzie sześć miliradianów, czy to będzie jakieś jedna trzecia milimetra, dlatego że sama płytka ogniskowa jest maciupeńka. To nie jest płytka, która jest właśnie taka i ona się tam gdzieś przesuwa. Ona jest bardzo, bardzo maluteńka. Także jeżeli ktoś ma jakieś mądre odpowiedzi na ten temat, zapraszam do dyskusji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Słuchajcie, po co w ogóle ten temat, już tak w podsumowaniu? Część Polski walczy z takim jednym tematem na, pod tytułem na pudełku amunicji znajduje się jakaś tam tabela balistyczna i ona się kompletnie nie zgadza. Bardzo mocno zostało obarczone tym na przykład amunicja G G G, która podaje jakiś tam opad pięćdziesięciu kilku, chyba pięciu nawet, czy trzech centymetrów na trzystu metrach. Rzeczywisty ma około trzydzieści dwa, trzy, coś koło tego. I między innymi dobrze manipulując wysokością zamontowania celownika nad osią lufy da się uzyskać poprawne albo właśnie takie dane, jak oni uzyskali. I tam był pewien jakiś pomysł, który można powiedzieć, że może miał sens, może nie miał sensu, jeśli chodzi o to, co producent podał i zrobił. Natomiast problemem jest to, że on nie podał właśnie, jak uzyskał te informacje i stąd wziął się taki problem później, że ludzie nie wiedzieli, co z tym zrobić. Moim zdaniem to jest właśnie to, że oni sobie założyli pewną wysokość specyficzną dosyć zamocowania lunety albo po prostu osi jakiejś celowniczej linii celowania, jakby to nie nazwać, nad lufą i stąd wzięli takie dane. Ma to plusy i minusy, jeżeli to jest prawda, nie udało mi się tego na razie potwierdzić, w każdym razie z tego właśnie tematu czasami wynikają takie chocki klocki, że ktoś bierze jakąś amunicję, nic się nie zgadza, mówi przecież strzelam tym, przecież oni tu podali. No właśnie. Natomiast druga ciekawostka jest taka, już czysto na zakończenie, znowu zupełna teoretyzacja. Jeżeli przyjmiemy tą wersję, którą pokazałem, czyli wylot lufy jest najważniejszy i poziom osi wzroku w zasadzie, czyli linii celowniczej nad lufą, to dając odpowiednio duże pochylenie szyny, dając odpowiednio duże pochylenie montażu, mając w miarę długą lufę, jesteśmy w stanie uzyskać wartość zero albo poniżej zera. Co może się wydawać odrobinę dziwne, ale jest to do zrobienia. Bardzo blisko zera można się ślizgać właśnie dzięki pochyleniom, co może znowu jakby kogoś naprowadzić na trop, że nie, to nie może być prawda w takim razie. Zachęcam do tego, że jeżeli ktoś wymyśli lepszą wersję, to żeby ją opublikował po prostu, natomiast to, co my robimy w ten sposób na razie od trzech lat, doskonale się sprawdza, potwierdzając to trafieniami praktycznie punktowymi na dystansie do trzystu metrów, więc no, oczywiście to jest dystans krótki, ale można już coś tam na nim sprawdzić, także jeżeli komuś się ten materiał na coś przyda, to się cieszę. Jeżeli ktoś chce polemizować, to bym prosił o argumenty rzeczowe, a nie o to, że wydaje mi się. No i oczywiście, jeśli ktoś rozwiąże zadanie domowe z sensem jakimś, to będzie super. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.